A tu muchy normalnie latają na tych. Pani widziała?
Idź pan pierniczysz pan bzdury jak te supermarkety.
Siemanko, dawno mnie nie było, tu Janusz Cebula. Dzisiaj jest ze mną Grażyna i zobaczycie nasze nowe przygody. O, śliwki, śliweczki, po 5 zł.
A ty to ciągle kurom to ciągle kupujesz.
Pa, jak elegancko muchy latają. Ja to z hipermarketu kupuję przebadane, a to wiadomo co tu jest.
Pan też jest przebadany jak supermarket. W supermarkecie przebadany.
A w supermarkecie zdrowie przynajmniej, pani, przebadane czyściutkie.
Tak, w dupie pryskane, żeby się nie psuło.
A gdzie tam i się nic nie jest, pani, a tu muchy normalnie latają na tych. Pani widziała?
Idź pan pierniczysz pan bzdury jak te supermarkety.
Pani, a można taką śliwkę spróbować se?
Nie, proszę pana, tu nie ma próbowania.
O, to ja byle czego tak bez próbowania to nie kupuję, proszę pani.
Pan nie kupuje, nikt pana nie.
Pani widzi, srulki bym kupił, a to nie, kobieta nie chce dać spróbować, bo pewnie robaczywe wszystko w środku. Jakby nie były robaczywe, to by kobieta dała spróbować. No a wiadomo wszystko już teraz. A pani, no ja zawsze supermarketu kupuję w Biedronce za...
Po co pan po targu chodzi?
A ja przeszedłem zobaczyć, co to jest, pani. Po 14 zł za koszyk malin, pani to w markecie za 5 zł w promocji.
Idę.
To jest towar dla pana w supermarkecie, widać.
To jest dla pana towar w supermarkecie.
A jak kiedyś zjadłem od chłopa, o tak kupiłem, pani, to biegunkę miałem przez 3 dni.
To chłop chyba był niemyty, jak zawsze.
Idź pan, bo już pan takie bzdury prawi.
A gdzie to?
Dobra, niech no nawija tam.
A idę, pani chyba, że za 5 zł za łubiankę to mogę wziąć tych malin.
Dobra, to weź to w markecie.
Ło to! No, przynajmniej dzisiaj się powiodło. Zobacz, pogoda piękna, park. Pogoda piękna, pasztetowa u mamy, czosnek i co więcej trzeba.
No widzę, ty to zawsze wiesz, jak zrobić luksusowo, a jeszcze niedawno chciałeś mnie do Paryża zabrać. I po co tu wystarczy?
Ale co... Właśnie, bo po co już do Paryżewa jechać? W Paryżewie takiej pysznej pasztetowej to nie mają. O, patrz Grażynka, widzisz, tak by się położyła, jak tu pani elegancko wypoczęła, nie gdzieś tam wymyślać, żeby jeździć.
Ja chcę na plażę, a nie tutaj. Miałeś mnie do Sopotu zabrać.
Pani też ci polecą, nie? Tu lepiej, by się kobieta położyła tutaj na plaży.
Zabrać do Sopotu przywiózł mnie, ja nie wiem, na jakieś...
A ja mówię, na co, jak ona mówi, jak na plaży chce jechać, to jej przywiozłem wywrotkę piasku przed chałupę i niech leży sobie.
O, ile trawy, też się można...
Ta.
Jeszcze naturalnie.
No.
Widzisz, tutaj byś się położyła, pani powie, bo ona wymyśla, by mnie ciągała wszystko.
Pan zabierze do Sopotu.
A byliśmy, jak się poznaliśmy, byliśmy 10 lat temu i starczy raz. Po co dwa razy w to samo miejsce jeździć?
Ale teraz jest inaczej, bo jest drożej.
No, od rana czekam i czekam, żeby pójść do łazienki.
No, jedź, Grażynka. Ja panią zagaduję, a ty wchodź. Pani to płatne? O, a jak ja tydzień temu byłem, to też trzeba płacić?
Ja co mnie ty, ja pamiętam, czy pan był tydzień.
No byłem, mówię pani na słowo. Czy te oczy mogą kłamać moje? Pójdę w krzoki, to jest się 4 zł zaoszczędzę, akurat piwko się wypije. Pa, Grażynka, byśmy na piwo zaszli jedno chociaż.
Nie, idziemy do domu, ciągle chleję.
Jedno piwko tylko.
W domu codziennie chlać.
No weź. Ale na jedno piwko, no weź.
Idziemy. W domu ciągle.
No na chwilę tylko, no. No ale weź, no Grażynka, no.
Idziemy do domu. Już o tam, nie będziesz ciągle chlał.
No na chwilę tylko, no do obiadku, no weź.
Nawet na wakacjach będziesz.
No weź, no Jezus Maria, no ja nie wiem, co z tobą, co ci przeszkadza?
Zapomnij o tym
Jedno małe piwko bym wypił.
Alkoholik. Codziennie chce chlać.
Ta, od razu alkohol, jedno piwko do obiadu na trawienie lekarz mi zalecił.
No. Już pani poleca, możemy pójść w końcu.
Polecam restaurację Przepióreczka.
A w restauracji, ło, pani kobietę zabrałem do Nałęczowa, ona będzie tu chodzić po jakichś ekskluzywnych restauracjach, jak ja mówię, że w domu lepsze mamy jedzenie i to samo wszędzie. I naturalne pani, a tutaj...
Pani mu powie, że raz na jakiś czas można sobie pozwolić.
Ta!
Ja bym po prostu już nie chciała takiego męża.
Ja też się już z nim męczę, tyle lat zastanawiam się nad tym rozwodem, ale wie pani co, to już...
O, pa Grażyna, jaki cyckonosz, może byś sobie wzięła taki.
O Janusz, kupiłbyś mi to, zobacz jakie super.
Co jeszcze ci mało masz w chałupie pełno tych ubrań codziennie inne i jeszcze będę ci kupował więcej.
Po co mi bielizna? Ja bez bielizny chodzę.
A, bez bielizny. Pani ona zakłada te wszystkie stroje kąpielowe bielizny, aby jak się opala i sąsiad chodzi obok przy płocie, a tak to wcale nie chce zakładać. Chciała przyjść na chwilę tylko, a tutaj, proszę panią, mi wymyśla, to kup, to kup, tak to jest z kobietą przejść gdzieś.
Ale sama tylko słuchaj, ona nic nie mówi.
Bo ona...
Gada i gada jak najęty.
Gada, zamiast kupować.
A co ja będę kupował jej i co wtedy?
On się zawsze tak drze, to pani nie zwraca.
Dobry panie, jakieś tu może pamiątki z nadmorza albo z gór są?
Mnie się pan pyta?
No tak.
No ja nie sprzedaję, ja kupująca.
A, bo ja bym pani kupił coś z Zakopanego czy z nadmorza, bym pokazał sąsiadom, niech myślą, że byłem. Bo to przecież teraz drożej być. Bo to droższe w czasy teraz nad morzem czy w Zakopanem niż za granicą, wie pani.
No, żeby bogatym być, to trzeba nad morze pojechać raz do Polski.
No właśnie o to chodzi, bym pokazał sąsiadom, to już szlaki strzelił, że magnes taki.
No widzisz, i nie chcesz mnie zabrać.
Ta, ja cię byłaś 10 lat temu i tyle. Pani też dołączy do nas? O!
O.
Wie co dobra, a nie jakieś tam restauracje i inne takie rzeczy. Tam to dziadostwo same, a tu. Kurwa, jak to ludzie mogą jeść S451, 331, 262, 250. Przynajmniej wiem, co jem.
Że poczułam się taki jakby luksusowy.
No a jak? A ty do Paryżewa chciałeś jechać. W Paryżewie to nawet pasztetowej nie mają, to po co tam jechać? Żeby jakieś ślumoki żreć, to ślumoki to ja mam na polu, co mi kapustę wyżerają cały czas.
A mógłbyś raz w życiu zabrać na tego croissant.
A, na krosie to cię mogę przewieźć, jak mi sąsiad pożyczy, ale nawet i na MZ-ce. Panie, a można to spróbować?
Borówka, proszę.
O to? A pryskane?
W domu na grzędzie rośnie.
Malina, tak. Masz dużo. Pryskane, mocno pryskane.
U sąsiada lepsze. I za darmo. A przepraszam, pani by nam strzeliła tu foteczkę na tym molo?
Mogę. Zależy, czy aparat jest wartościowy, czy nie.
O, ja wiem, tam pani. Dziękuję bardzo, Bóg zapłać. To damy na Facebooka, niech sąsiadów szlak trafia. No, Grażyna, byśmy nazbierali trochę tych patyków, to by na opał na zimę było, bo to drogo ma być w tym roku, że nie wiem. Tylko jeszcze bo tego kija wsać, o. Przyjemne z pożytecznym się połączy. Ładuj o tu, o. I na co to wydawać na te węgle, nie węgle, jak to się przejdzie się, ile się nazbiera. O, pa, jakie tu okazy eleganckie.
A to już się sam
Dobra, idziemy jeszcze tam, widziałem parę gałązek.
na jedno robi.
O, pa, tu ile chrustu jeszcze by na... Pa, ile tu tego. Weź jeszcze tu, Grażynka, powrzucaj.
A to weź się sam zbieraj.
No zbieraj, bo mnie plecy bolą, no. Ja ci mówię, a musi być z czym palić.
Nachylę, to ma w tyle.
O, właśnie, no pani, no zbierałem się przejdzie, bo to w tym roku opał ma być taki drogi jak jasny gwint. Ja mówię, że jak w tym roku dotacji do węgla nie dadzą, to wór na plecy będziemy biegać wokół. O! Ej, Grażynka, czekaj, Grażynka, pa.
Co?
Patera, pa, widzisz? Pa, pa.
No widzę.
A, widzisz, jak NBA prawie. Spojrzałem tylko na nią, nic więcej nie robiłem, tak? Przez przypadek. No Grażyna, no wybacz mi, no weź, no proszę, przepraszam cię, Grażyna. No Grażyna, weź. No ale nie obrażaj się, no Grażynko. No Grażynka, weź, no serio.